Słyszałeś to? Dopadnę cię! Zabiję cię, obcy! Szybki jesteś! To nic takiego!
Co tam jest? O, coś tam było.
O, kolejny tułacz. Widzę, że spotkałeś miejscową siostrę nocy, ale udało ci się przeżyć. O, miecz świetlny. Nie, nie, nie chowaj go. To wyjaśnia, jak przeżyłeś.
Kim jesteś?
Nie, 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 nie ma się czego bać, nie. Tylko podróżnikiem. Badam naturę wymarłych kultur i martwych filozofów.
Badasz siostry nocy?
U, badam wiele rzeczy. Ale tak, ta siostra nocy o, była ledwie dzieckiem, gdy przyszła tu wojna. Patrzyła, jak ginie cała jej rodzina.
Co wiesz o tamtych ruinach?
<laughs> Są niezwykle stare. Siostra Nocy i jej wojownicy ulegli czającej się tam potędze. <laughs> Unikaj ruin, bo spotka cię ten sam los.
Od dawna tu mieszkasz?
Wystarczająco długo. Ta planeta zaoferowała mi azyl, gdy go potrzebowałem. Schronienie, gdy byłem słaby. Oświecenie, gdy zbłądziłem w mroku.
Tak.
Ktoś został tutaj do czegoś zwabiony. Do energii z ruin? Skąd tyle wiesz o siostrze nocy?
Dzięki obserwacji. Widziałem wiele rzeczy, odkąd tu przybyłem.
Co to znaczy?
A czy to musi coś znaczyć? Zbyt wiele wielkich umysłów pobłądziło w poszukiwaniu porządku.
Muszę już iść.
<laughs> Uważaj. Dathomira kryje wiele tajemnic.
Nie podskoczę tak wysoko. Tak. Daleko. Tak.
Siostra nocy przeżyła. Jest w niej coś znajomego.
Na niego!
Nareszcie. Dobrze, że wracasz w jednym kawałku.
Chwilami było nerwowo.
Powiedz mi, że nic za tobą nie przylazło.
Oby nie. Spotkałem siostrę nocy.
Jak? Jesteś cały?
Tak, chociaż nie byłem mile widziany. I nie była sama.
Bracia Nocy?
Chyba tak.
O nie, to jest ich więcej?
Nie wiem za dużo, ale Cordova mówił, że bracia Nocy służą wiedźmom z Dathomiry. Masz szczęście, że żyjesz, Kal.
Powiedz, że stąd lecimy.
To możliwe. Jeśli nie jesteś gotowy, możemy tu wrócić, Kal.
Jakieś życzenia?
No pewnie, jasne. Mam ochotę na powolną i bolesną śmierć. Myślisz, że dałoby się coś takiego załatwić? Albo może sprowadź mi tu coś, co będzie mnie dręczyło do końca mojego żałosnego życia. Pasuje ci, dziwaku?
No to dokąd dalej?
Lecimy na Kashyk.
Co? Co to to w ogóle mówi? Nie rozumiem, po co komu droid.
Jego zapytaj. On cię rozumie doskonale.
Poważnie? Słuchaj, nie miałem nic złego na myśli. Droidy mnie stresują.
A co cię nie stresuje? Brzmisz jak imperialny. Oni deaktywują droidy dlatego, że mogą. Właśnie to sprawiło, że jest jednym z nas.
Hmm, hmm. Ciężka sprawa. Yy, cofam to. Jesteś w porządku. Jesteśmy na miejscu. Wskakuj w fotel.
Wow, powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Hm, jak na pracę. Bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
Ach, mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci! Łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni... Zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Greez, stalowe nerwy da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
Wezmę to sobie do serca.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, B D?